Siema, tutaj Marek. Ym, moje rozważania sprzed ostatniej chwili na temat tego, czy Bóg jest, czy go nie ma, jaki jest sens życia, w zależności od tego. Chciałem nagrać filmik na temat tego, jak, jaki jest sens życia, jeśli, jeśli jest, jeśli go nie ma, czyli zakładamy jeden lub drugi scenariusz. A bardziej nie Boga, tylko powiedzmy piekła i nieba, co nie? Bo to w tym jest cały problem. Więc w tym filmiku omówię, yy, jaka jest ostateczny sens życia i cnota, jeżeli nie idzie się do nieba lub do piekła po śmierci, tylko nie wiem, cokolwiek, odrodzenie, inny świat, albo po prostu ciemność, wszystko jedno. Jeżeli nie ma piekła albo nieba, ostatecznym celem życia jak dla mnie jest po prostu życie dobrze. Tak jak ci się podoba, dla przyjemności, dla radości. Nie troszcząc się o to, no nie musisz się troszczyć, jeżeli po śmierci nie trafisz do piekła za to, że się, bo że tam ty przesadzałeś z niektórymi rzeczami, to, to spoko, to taki jest moim zdaniem sens. No. Ja spał, więc chciałem cicho być. Eee, no. <laughs> A cnotą, która byłaby naj, najcenniejsza w świecie, w którym nie ma piekła i nieba, byłaby cnota bezwstydności i cnota samolubstwa. To one by sprawiały, że czynisz progres i że żyjesz zgodnie z tym, jak chcesz żyć. Samolubność by sprawiała, że nie, był, nie, nie, nie zatrzymałbyś się, kiedy coś chcesz zrobić. Zresztą nawet w świecie, w którym jest piekło i niebo, samolubność do pewnego stopnia jest bardzo użyteczna, nie tylko dla siebie. A bezwstydność, czyli cnota, która polega na tym, no może bardziej nie wiem, czy to może, co to nazwać, ale polega to po prostu na tym, że nie czujesz wstydu, na przykład na tym, że patrzysz się na dupę pani na plaży. Hehehe. No. Ale no. Poczekaj, ludzie idą. Okej, ciąg dalszy. W sumie nie wiem, chyba tylko podsumowanie już mi zostało, bo to jest krótkie do omówienia. Jeżeli nie ma piekła i nieba i nie jesteś karany za grzechy czy też inne niemoralne czyny, to w takim wypadku najlepiej jest żyć dla radości i dla przyjemności i tyle. A, a największą cnotą jest samolubstwo i bezwstydność. W następnym odcinku omówię, jaka jest, jaki jest sens życia, jakie są najważniejsze cnoty w wypadku, jeśli piekło i niebo istnieją.